Słusznie pani zauważyła, że sędzia sprawiedliwy to taki, który orzeka na naszą korzyść. Tak jest, taka jest generalna, generalna zasada każdego.
Pan bierze mikrofon, trzymać, bo nie słyszę.
Tak, tak. Taka jest generalne, generalne odczucie zawsze każdej ze stron, która wygrywa i która przegrywa, uważa coś przeciwnego. Państwo nie zapominacie o jednej chyba kwestii zasadniczej, że sąd, kurator, mediator, psycholog to nie jest strona procesu rodzinnego, tylko to jest osoba, to są osoby, podmioty, które mają ten problem rozstrzygnąć, a że dotykają akurat takiej sfery społecznej, która zamyka się z reguły w czterech ścianach, jest to problem dość skomplikowany. Dzisiejsze wystąpienie niektórych z Państwa, a że tak nazwę delikatnie, nieprzychylne sądom, to jest wpisane w sądy, że my jako sędziowie mamy prawo być krytykowani, natomiast agresję, którą Państwo przedstawiacie, to jest ta sama agresja, która wywołuje, którą wywołują nie sądy, tylko strony na sali. Rodzi, rodzic jeden i rodzic, rodzic, rodzic drugi. Jeżeli zmiana przepisów miałaby pójść, to moim zdaniem to, co proponują tutaj Państwo w zmianie kodeksu postępowania opiekuńczego i rodzinnego, to tylko w tym kierunku, o którym tutaj niektórzy z Państwa wspominali, w kierunku praw dziecka. Opieka naprzemienna tak, ale pod wszakże jednym warunkiem. Nie robimy z dziecka turysty, a drugie, to nie jest tylko po to, żeby zaspokoić własne potrzeby rodziców, bo tak to dzisiaj wygląda. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję za tę wypowiedź. Dostał pan brawa, chociaż słabo słyszałam, ale tutaj widziałam <laughs> klaskających po mojej prawicy. Proszę.
Czy ja się mogę odnieść do tego dziecka turystę?
Yy, jednym zdaniem.
Czy mógłbym teraz poprosić, bo wszyscy się odnosicie Państwo tutaj jedno po drugim i mnie zaczyna to osobiście już irytować, także jeżeli byśmy mogli
Tak, tak.
Jednym, jednym zdaniem.
poodnosić się zaraz, jak cały zegar przejdzie, to byłbym bardzo wdzięczny. Ja nazywam się Przemek Wollenschläger, przyjechałem do Państwa z Gdańska i przywiozłem ze sobą zdjęcie największej porażki polskiego sądownictwa, jaką znam, tak? Polskiego wymiaru sprawiedliwości. To jest Aleksander Kuczma, syn mojego przyjaciela. Nie widzi swojego ojca ponad dwadzieścia dwa miesiące w tej chwili, a sąd ma cztery lata. Ja pozwolę sobie jakby przerywać, ponieważ widzę, że nigdy nie dojdę do słowa. Przywiozłem, przywiozłem go po to, żeby pokazać, że mimo wszystkich prawomocnych postanowień sądu, mimo opinii R O D K, która jest, która jest bardzo pozytywna dla ojca, nie jest w stanie Aleksander widzieć się z tatą. Tak? To jest jakby pierwsza rzecz, którą chciałem pokazać, ponieważ myślę, że przemawia do wyobraźni. Tak? Ja go widziałem raz we wrześniu, kiedy babcia nakryła go w napadzie histerii sobą na chodniku i nie pozwoliła na kontakt z ojcem, czego byłem świadkiem.
Jeśli chodzi o meritum sprawy, <clears throat> jako że jestem praktykiem bardziej i siedzę w sprawach rozwodowych od dwa tysiące dziesiątego roku, oczywiście czuję to wszystko na własnej skórze, to mam takich kilka uwag, które myślę, że mogłyby coś wnieść. Mianowicie mm, proponowałbym, iżby sąd, mówię już o samych rozwiązaniach, żeby nie kombinować za długo, iżby sąd na dzień dobry jakby przy samej sprawie rozwodowej ustalał opiekę naprzemienną rzeczywiście, ponieważ zazwyczaj, jeżeli któryś z rodziców, jeżeli będziemy traktować ludzi normalnie, tak, nie jak złoczyńców, bandytów od razu z marszu, jeżeli zaproponujemy ojcu, który nie będzie mógł sprawować opieki naprzemiennej, zaproponujemy taką opiekę, to on jakby raczej będzie mógł jakby inaczej inwestować w to swoje dziecko, tak? Czyli jeżeli dostaniemy na przykład propozycję pięćdziesiąt na pięćdziesiąt procent, jeżeli to państwu nie pasuje, proszę iść na mediację. Ja tutaj roli mediacji wcale nie chciałbym umniejszać, chociaż moje mediacje oczywiście się nie powiodły. Druga sprawa to jest, to jest ta wykonalność jakby postanowień sądu i teraz jest to droga przez mękę, co słusznie zauważyła pani sędzina. Jest to droga przez mękę. Filip, czyli ojciec Alka, ma przesądzone trzydzieści tysięcy złotych, których jakby co one dadzą, tak? Za te trzydzieści tysięcy, nawet jeżeli je wyegzekwuje, to syna nie widzi od dwóch lat. Syn będzie mówił do niego proszę pana za chwilę. Jeśli chodzi o R O D K, króciutko, mam taką zaskakującą być może dla, dla niektórych informację. Mianowicie byłem wczoraj na badaniu w Rodeku. To badanie przebiegało w taki sposób, iż jest to R O D K w Gdańsku, tak? Sąd Okręgowy R O D K w Gdańsku. Nie wiem, czy to pracownicy sami, czy, czy jakaś tam ze względu na dość medialną sprawę moją, jakby, nie wiem, bali się, postawili matce ultimatum najprawdopodobniej, że jeżeli nie zgodzi się na porozumienie rodzicielskie, to oddadzą dzieci do rodziny zastępczej. W związku z czym od wczoraj jestem szczęśliwym posiadaczem porozumienia z matką, które daje mi praktycznie opiekę prawie naprzemienną. Tak? Opiekuję się dziećmi co najmniej e, tak, jak chciałem. Nie wiem, czy to jest droga dla wszystkich. Na pewno R O D K, znaczy można byłoby zdefiniować rolę R O D K w tym, w tym względzie, jeżeli nie można ich zlikwidować. Ja nie mogę narzekać na rodzinne ośrodki, ponieważ jakby jestem beneficjentem tego, co się tam wydarzyło, tak? Prosta sprawa. I ostatnia rzecz, którą chciałem powiedzieć, mianowicie, e, tak jak wspomniałem, jestem praktykiem, w związku z czym dwudziestego szóstego czerwca tego roku i kilka dni następnych zbierałem podpisy razem z Filipem Kuczmą pod projektem zmian w kodeksie rodzinnym i opiekuńczym. Zbierałem w Gdańsku, w Warszawie, w Łebie, w Sochaczewie i te podpisy przywiozłem tutaj do pani. Chciałbym je złożyć po spotkaniu na pani ręce. Mam protokół przekazania i to jest jakby mój wkład w to, co możemy zrobić, a projekt zmian jest sygnowany przez Forum Matek Przeciw Dyskryminacji Ojców. To wszystko.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.